Materiał sfinansowany przez K W W Unia Prezydentów Miast Obywatele do Senatu. Rozmawiam z senatorem Markiem Trzcińskim. Kim jest Marek Trzciński? Przedsiębiorcą, naukowcem czy politykiem?
Jestem senatorem od czterech lat, ale utrzymuję się z pracy własnych rąk. Daję też zatrudnienie innym.
Gdzie pan spędza większość czasu? U nas na miejscu czy w Warszawie? Przecież jest pan wiceprzewodniczącym najważniejszej komisji, Komisji Gospodarki Narodowej.
Oczywiście, że u nas. Jestem przecież stąd. Na co dzień spotykam się z wieloma ludźmi, podejmuję setki interwencji. Staram się wspomagać samorządy, gdy potrzeba pieniędzy na kolejne inwestycje. Zresztą widać efekty choćby w postaci rewitalizacji.
Skuteczności nie można panu odmówić. A dlaczego nie pobiera pan wynagrodzenia za pracę w Senacie?
Nie zostałem senatorem dla posady ani stanowiska. Po prostu chcę być senatorem, żeby być skutecznym. A jest dużo codziennych problemów do rozwiązania. Choćby takich, by nie trzeba było czekać miesiącami na pilny zabieg czy operację.
Jak to się stało, że wśród kandydatów do Senatu z naszego regionu są ludzie mieszkający w Warszawie czy w Łodzi?
No cóż, tacy zostali wystawieni przez swoje partie.
Nie lubi pan mówić o sobie. Od lat jest pan krwiodawcą. Sporo sprzętu medycznego zakupił pan z własnych pieniędzy. To takie nietypowe jak na polityka.
Jest to dość krępujące. Przyznam jednak, że mam satysfakcję z tego, co udało się zdziałać. Moją największą dumą jest szpital, do którego udało się pozyskać sprzęt za grube miliony. Chcę jednak podkreślić, że największy udział w tym sukcesie mają pracownicy, a także zarządy szpitala, z którym doskonale mi się współpracuje od wielu lat. W jednym z miast udało mi się doprowadzić do tego, by profilaktyczne badania piersi przechodziło aż osiemdziesiąt procent kobiet. To fenomen w Polsce. Postaram się, by tak było we wszystkich powiatach. Dobrze mi się współpracuje z Amazonkami, diabetykami, rolnikami. Lubię to robić.
Jest pan inicjatorem ustanowienia przez Senat roku dwa tysiące jedenastego rokiem świętego Maksymiliana Kolbe.
Tak, święty Maksymilian jest wyjątkową postacią i pochodzi z naszego regionu. Dlatego przekonałem wszystkich senatorów, by podjęli taką uchwałę.
Co dla pana jest teraz najważniejsze?
W naszym regionie mamy do czynienia ze skandaliczną sytuacją. Na naszych oczach, mimo wyroku sądu, odbywa się demontaż przyszpitalnych stacji pogotowia ratunkowego. Problem dotyczy Wielunia, Pajęczna i Wieruszowa. Moim zdaniem nadal trwa proces przejmowania ratownictwa przez prywatną spółkę, ze szkodą dla pacjentów. W tej sprawie ostro zaprotestowałem w Senacie. Skierowałem apele do premiera i ministra zdrowia. Chcę dokończyć swoją batalię.
Ostro walczy pan o ważne sprawy. Głośno było, gdy zagłosował pan przeciw genetycznie modyfikowanej żywności wbrew dyscyplinie.
Poświęciłem kawał życia na walkę z rakiem i profilaktykę. Niepotrzebne nam kolejne nieszczęście w postaci niezdrowej żywności.
A co jeśli pan wygra?
Trzeba zająć się lokalnymi sprawami, zatrzymać likwidację małych wiejskich szkół, zadbać, by powstały żłobki i przedszkola, punkty apteczne na wsiach, do szkół muszą powrócić pielęgniarki. I najważniejsze dla naszej przyszłości to wyrównanie szans młodzieży z wiosek i małych miasteczek w dostępie do edukacji.
Marek Trzciński prywatnie?
Jestem żonaty od dwudziestu sześciu lat, mam wspaniałe dzieci. Przyznaję, że najbardziej lubię wieczorem usiąść z rodziną przy herbacie i po prostu pogadać.
Rozmawiałam z senatorem Markiem Trzcińskim.